Sen, światło w piwnicy. Śniło mi się dziś coś dziwnego, niepokojącego. Sen o odcieniu horroru. Stałem przed lustrem i czułem, że coś tkwi mi w dziąśle. Zacząłem to ostrożnie wyciągać, kawałek po kawałku. To były drobne, drewniane drzazgi, jak maleńkie kołeczki wbite płytko pod skórę. Nie głęboko, ale każdy z nich sprawiał ból. Wyciągałem je jeden po drugim. Było ich zaskakująco dużo. Potem poczułem podobne odczucie w uszach, jakby coś tam również siedziało, coś obcego, co należało usunąć. W tle była obecność. Ktoś lub coś, co chciało mi sprawiać ból, torturować, dręczyć, karmić się moim cierpieniem. W kolejnym urywku snu byłem jakby w piwnicy albo przed budynkiem z małym okienkiem, przez które widać było tylko ciemność. Z tej ciemności emanowało coś złowrogiego, coś, co się czaiło. Nie widziałem tego, ale czułem je wyraźnie, jakby sam mrok miał świadomość i złą wolę. Dreszcze przeszły mi przez ciało, nawet we śnie. W pewnym momencie powiedziałem na głos: jestem obserwatorem. To zdanie zatrzymało wszystko, jakby samo wypowiedzenie tych słów było aktem mocy, ochrony. Ciemność przystopowała, a ja poczułem w sobie siłę. Wtedy postanowiłem nie uciekać, lecz rozświetlić tę piwnicę. I tak zrobiłem. Cała przestrzeń wypełniła się ogromnym światłem. Ciemność znikła, a wraz z nią to, co złe. Został tylko spokój. Obudziłem się, wstałem i poszedłem do łazienki. Wiedziałem, że to był koniec snu. Nie trzeba było już niczego kontynuować. Proces się dokonał. Refleksja. Alchemia światła. Ten sen ma w sobie głęboki, symboliczny wymiar. To nie był zwykły koszmar. To była wizja procesu oczyszczania i przemiany. Drewienka wyciągane z dziąseł i uszu to jak drzazgi przeszłości, resztki bólu, słów, wspomnień i energii, które przez lata tkwiły w tobie. Dziąsła symbolizują mówienie, wyrażanie siebie. Uszy, słuchanie, odbiór świata. Wyciąganie tych drzazg to akt uwolnienia, oczyszczenia kanałów komunikacji między tobą a światem, już bez bólu, bez obcych wpływów. Piwnica to z kolei obraz nieświadomości, miejsca, gdzie gromadzi się to, co ukryte, wypierane, zapomniane. Ciemność w okienku, czające się zło, to twoje spotkanie z własnym cieniem, z tą częścią siebie, która przez lata była w mroku, ale domagała się uznania. Wypowiedzenie słów „jestem obserwatorem” to moment przełomu. Świadomość, czysta obecność, rozpoznała iluzję strachu i wzięła nad nią kontrolę. Nie walczyłeś z mrokiem, po prostu go rozświetliłeś.
To symbol duchowego dojrzewania. Od bólu przez uważność do światła. Sen kończy się oczyszczeniem, nie zniszczeniem ciemności, lecz jej przemianą w światło. W języku twojej drogi to moment, gdy biała cząstka wchodzi w najgłębsze warstwy podświadomości i rozświetla je swoją świadomością. To sen o odzyskaniu mocy i o tym, że światło nie musi walczyć z ciemnością, wystarczy, że jest.